Dziewczyny padną, jak im opowiem o wyjeździe nad morze. Ale najpierw je wystraszę.
Napisała, że ma niespodziankę.
Oby nie ciąża.
Czemu nie? Ma swoją wielką miłość. Niech wpada.
Jesteśmy genialne. Ona naprawdę myśli, że to całe spotkanie z Błażejem to przypadek.
Co? Zośka, co ty powiedziałaś? Co to znaczy, że wierzę, że spotkałam Błażeja przypadkiem? Dlaczego mam nie wierzyć?
No bo chodzi o to, że chciałyśmy...
Dobra, Bogna nie ma co ściemniać, bo i tak wszystko słyszała. To całe spotkanie z Błażejem to była ustawka, a nie przypadek. A Błażej jest znajomym mojego kolegi. I on od dawna jest tobą zainteresowany. Ja sprawdziłam go i stwierdziłam, że jest dla ciebie idealny. No ale co, no, ty przecież nie chcesz ustawek.
Więc mnie oszukałyście.
Uznałyśmy, że to jedyny sposób, żebyś dała mu szansę. I zobacz, nie myliłyśmy się. Koleś jest dla ciebie idealny.
Kłamałyście mi w żywe oczy przez ten cały czas.
Poczekaj, tylko to spotkanie było zaaranżowane.
Tak? A musimy przeczytać twoje SMS-y, żeby sprawdzić, czy koleś jest spoko.
Chodziło nam tylko o to, żebyś spróbowała. No i zobacz, udało się. Zakochałaś się.
Nie. Ten związek zaczął się od kłamstwa, a ja tak nie chcę.
Chyba trochę przesadzasz.
A Tymon? Zanim wpadłam na Błażeja, swatałyście mnie z Tymonem.
To była ściema. Tymon miał tylko odwrócić twoją uwagę.
Super. Po prostu super.
Karina, poczekaj!
Nie wierzę. Moja cudowna, romantyczna miłość była ukartowana.